Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Stop, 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 stop.
Energicznie.
Sto, ja mówię, sto to ma być wesoła, optymistyczna pieśń.
HAAKE, let it be.
Mówili do mnie popraw flow, ale co mi po tym? Ustawiam sobie kontrast wciąż, bo brakuje dioptrii. Życie jak bomba, w której ląd ciągle mocno goni. Przybywa lat, kurwa mać, jak mam być spokojnym? Spalone mosty to biorę na warsztat, tylko by znowu nie podać im ręki. Szalone kroki ponownie tu stawiam, jak mały książę wychodzi księżyc. Każdy dorosły mi ciągle powtarzał, że muszę gonić do tych pieniędzy. Ja nie chcę być jak oni, nie muszę być najlepszy. Wczoraj zbiłem witę z bratem, jutro jego pogrzeb. Ostatnio przerwałem terapię, suko, będzie dobrze. Martwię o matkę się i ojca, babcię, dziadka, żonkę. Martwię o siostrę, braci, bliskich, ale nie o portfel. Widzę, jak wszystko umiera, ziemia kręci się ciągle. Życie na mocnych przesterach, kiedyś w końcu odpocznę. A na razie ostry dancehall tańczy kostucha na głowie. Każdy dzień to nowy etap, kiedyś stanę też przed sądem.
Widzę, jak wszystko umiera, ziemia kręci się ciągle, życie na mocnych przesterach, kiedyś w końcu odpocznę, a na razie ostry dancehall tańczy kostucha na głowie. Każdy dzień to nowy etap, kiedyś stanę też przed sądem.
sześćdziesiąt pięć na wadze, bagi shirty trzy X L-ki. Everlast na klacie, slam taki N T M-y. Tata puszczał nasa pedał Roma w białej Tawrii. To było milenium, operacja na zastawki.
HAAKE, let it
Dużo jest na bani, trzeba zadbać i być facet. Kurwy palcem wytykały, ja się śmieję, w oczy patrzę. Raper słowo klucz, dla nich to jak grać o życie. A ich hity wieczorowe to jak mecze w polskiej lidze.
Mamy głód, czuję chłód, to nie boys in the hood. Shadow root, parę rund, tropy goń, trupy smród. Odpalam rycerzy, ich zasady, złote rady. Merlin uczył mnie czarować, z mordą kręcę złote baty.
HAAKE, let it be.
Chciałbym zapomnieć o wszystkim, gonią mnie cyfry na blacie. Natłok tych myśli tak dziwnych, że ciągle w głowie co dalej. Wszędzie korzyści lub zyski, tylko cyka zegarek. Już nawet bliscy chcą krzywdy, jak widzą, że dajesz radę. A na pokładzie mam wiarę, ale również i I czuję czasem jak kamień się, który utknął w tej rzece. I co mam kurwa powiedzieć, że chciałbym zapomnieć o nas? Że po niejednym pogrzebie twierdziłem, że nie ma Boga. Z kolei bardzo go kocham i chciałbym odejść stąd szybciej, żeby nie cierpieć po nocach, jak w pełni stracę rodzinę. Chciałbym zapomnieć, że życie to w sumie największy dar, bo często mam je za kpinę, jak widzę, co zmienił czas. Już prawie trzydzieści lat, a nadal uczę się uczuć. Sam mam do siebie ten żal za kilka niedobrych ruchów. I gdyby tylko nie strach, pewnie bym leżał przy tobie, bo dla mnie cały ten świat to tylko piekło wcielone.
Dziś na siema z Alzheimerem, chcę zapomnieć choć na chwilę. Te demony gonią, gonią, zbieram potki te na siłę. Nic na siłę, jak nie czuję, no to elo, elo. Spowiedź to w pokoju wypełniony boazerią. Czarne kurwy w koloratkach mnie nie zmuszą do niczego. Ludzie budzą się i studzą głowy, bo na ziemi piekło. Lekko będzie, jak nie będzie tu niczego. Zamykają usta, bo już w nic nie wierzą. Chcę zapomnieć, chcę nie myśleć i nie widzieć. Nie masz wpływu tutaj na nic, demokratus to nie wyjście. Zapełniamy nową kliszę, oni te cyfrowe życie, co wywoła wokół burzę, by na szczycie byli chwilę. Uuu. Biorę wdech i dalej piszę, nie ma jeńców, bo idę tą drogą pełno wisielców. Odcinam sznury i chowam w ich kolorowym kobiercu na sercu blizny po przejściu na drugą stronę Hadesu.
Byli przy tobie, jak widzieli korzyść.
Dziś nie ma tu nikogo.
Wokół tak wiele pomocnych dłoni.
Im opada ogon.
Ona doprawiała rogi.
Wołałeś o pomoc.
Nie masz do kogo zadzwonić.
Wszystkie mosty płoną.
Zamykam oczy i lecę i lecę, bo we mnie już nie masz kolegi. Chciałeś wyciągnąć najwięcej, kiedy ja chciałem się dzielić. Wszystko to jebany przemysł, a życie to jebana farsa. Jak dobrze te numery skreślisz, to ziomów tu będziesz miał stada. Chyba że zły numer wkręcisz, to wtedy odwiedzasz gada. Ja też kiedyś byłem najlepszy, bo ciągle się lała gorzała. W sumie pała to pała i nie ma co tematu drążyć. Chcą tobie tu skakać do gardła, to tylko dlatego, że jesteś tu jedną z opcji.
Byli tu z tobą, jak mieli zajawkę. Stali też obok, jak wyczuli pesos. Wstałem nad ranem i spaliłem ławkę. Sznury zerwałem znaczone kreską. Zimno kurwa, krwiste szmaty, zmienno cieple po paprańce. Oczy patrzą w każdą stronę, to przekręci co wypatrzy.
Oka dupy mogę potłuc, nie masz wady, nie masz gady, nie masz jaj, to żywy poród. Prawda boli niezrzeszonych, uderz stół i czekaj tylko, co te dziwki dziś wymyślą, a latarnie świecą bystro, śliskie typy, wykładniki ostrzą zęby przed zdobyczą. W bagnie można widzieć wszystko, tylko trzeba siedzieć cicho, nadstaw głowę tylko raz, wciągną na dno, żeby przeżyć. Gady, gady, ich trucizna, kły wbijają, łap za szczęki.
Każdy może, prawda, krytykować, a mam wrażenie, że dopuszczanie do krytyki, panie, to nikomu tak nie, nie podoba się. Więc dlatego z punktu mając na uwadze, że ewentualna krytyka może być, tak musimy zrobić, żeby tej krytyki nie było, tylko aplauz i zaakceptowanie tych naszych, prawda, punktów, które stworzymy.
Na ciele Chanela, na blacie Coco. Kolejny chapter w pogoni za flotą. Jak Kajko i Kokosz to szkoła latania. Nie gonię za modą, mam shadow ubrania. Od rana wciąż ruchy Giuseppe Bonanno. Z kuzynem wrzucamy alkohol theShadow. I zanim zabierze mnie Charon byku, to wierzę, że spełnię kilka pomysłów. We mnie nie znajdziesz kolegi, ponieważ nie szukam przyjaciół. Tu każdy jak pieprzony rekin, korzyści dla nich jak krew do ataku. Nie mam zamiaru się kłócić, nigdy nie będę się prosił. Wolę zwierzęta od ludzi, one nie kłamią mi w żywe oczy. Nie znajdziesz mnie na Spotify, zajebałem beat, w sumie free, ale chuj, nowy ja, chyba ty, stary ja, nowy styl. Na mixtape'ie robię dym, tak się iskry posypały, że zapalił wrogom znicz.
Nie mam je na Spotify, zajebałem beat, w sumie free, ale chuj nowy ja, chyba ty. Stary ja, nowy styl, na mixtape'ie robię dym, tak się iskry posypały, że zapalił wrogu znicz. Napięcie zawijam, jak widzę przypały. Za stary na bramy i murki z żulami. Ambicja mi każe wychodzić stąd, całe osiedle wciągało jak wina i blanty. Nie klaszczę każdemu, za ziomów trzymane są kciuki. Niech wiedzie się wieje, więc stawiam te wersy jak słupy. Twoje widzi mi się, nie ma nic do powiedzenia. Kolorowe bloki kontra szara ziemia getta. Wychowani wierzę, bo nie było do stracenia. Nic, nic, nic. Jak Rysiek Rynkowski se wsiadam w wagony, a tory są moje, więc zero przesiadek. Bagaż jest ciężki i swoje przegrałem. Shadow na rejsy serwera, zerwałem kaganiec.
Szybko jak NASCAR, ta sama atrakcja, gdy wchodzę na asfalt. Łatwo jest żyć, ale trudniej dorastać. Siema, tu hojnaś ze mną moja gwardia. Liczę na siebie, ty weszlisz na farta. Jestem w chuj grzeczny, a niższy jak wandal. Vibe z Ameryki, a świeży jak pasta. Posłuchaj siebie, brzmisz jak kastrat, basta. Ale to nie twoja liga, kmiję se o graniu, aż zapominam oddychać. Marzy mi się Michał, nie złoto jak na płytach. Chcę to złożyć całość, a mi kumpel się wysypał. Jestem trochę ciężki jak kroki, jak baletnica. Do zoba na szczycie będę na was czekał i sobie popijał. Wybacz, bo jestem najlepszy i nie tylko dzisiaj. Się kurwa przepycham!
Ej, ej, A R H chłopaku, twórca, koneser ulicznego rapu, theShadow wlepy na blokach i mieście. Wyszło po czasie, kto włożył w to serce. Te miejsce, gdzie żyję, to Płock, miasto piękne. Opary Orlenu, jak weed znany blokom. theShadow, przekaż to ziomkom. Wrócili rozjebać, więc szanuj to logo.
Widzę Fendi, Prady i Gucci. One lateks to lubią na buzi. Nie mam zalet i nie musisz mnie lubić. Dziadek tłumaczył, żebym uważał na ludzi. Po mamusi mam gadkę, podawczy charakter i współczuję skarby ci strasznie, ale wierzę, że dasz radę. Ej, bo przecież znasz mnie. Widzę L V, Pinko Moschino. Wiem, ile już kosztuje miłość. Odkąd życie się stało rutyną, to tracę te lata, jakbym grał w kasyno. Było miło, ale wszystko ma koniec. Kanabino w bani przez lata non-topper. Woda po szkole zabojem w liceum. Widziałem, jak ścierwo mi niszczy kolegów. U, więcej mam grzechów, ale wybacz proszę Boże mi, że czasem nie widzę sensu, by dalej żyć. U, ocieram łzy, pora gonić sny, bo nie zrobi tego tu za mnie nikt.
Pokoleń krzyk, nienawiść, podział, wewnętrzne fobie, zamknięci w klatce, która często zwie się domem, or not to be. Kaptur przesłania ich blade skronie, marki, metki, loga w torbie, świat zepsuty, krzyż na drogę. Pokoleń krzyk, nienawiść, podział, wewnętrzne fobie, zamknięci w klatce, która często zwie się domem, or not to be. Kaptur przesłania ich blade skronie, marki, metki, loga w torbie, świat zepsuty, krzyż na drogę. Pokoleń krzyk, nienawiść, podział, wewnętrzne fobie, zamknięci w klatce, która często zwie się domem, or not to be. Kaptur przesłania ich blade skronie, marki, metki, loga w torbie, świat zepsuty, krzyż na drogę. Co dają pieniądze, to wiem już dawno. Dają samotność, ojciec pogardą. Patrzą i patrzą z góry, mury runą te struktury, kurwy, burki, kechy, szczury, świnie, trupy, czarne dziury, mówią bzdury, to wolne T V, wolne żarty. Tacy jak ja, wiedzą tu więcej, tacy jak ty, ręce pazerne, tacy jak my, nie stoją w kolejce, tacy jak wy, wartość na myce, znam Gucci, Prada i Louis, znam lumpy, pobrać i bluzy, znam biedę i dychę na tydzień, ściany czarne jak klisze przepalone, no bo przeszłość często nas przeraża. Siedzi demon na ramieniu, szeptem w ucho podpowiada, mogę ci obiecać wszystko, ale jaką to ma wartość, świat ponury, dziś oddycham, jutro wieńce i megafon. Pokoleń krzyk, nienawiść, podział, wewnętrzne fobie, zamknięci w klatce, która często zwie się domem, or not to be. Kaptur przesłania ich blade skronie, marki, metki, loga w torbie, świat zepsuty, krzyż na drogę. Pokoleń krzyk, nienawiść, podział, wewnętrzne fobie, zamknięci w klatce, która często zwie się domem, or not to be. Kaptur przesłania ich blade skronie, marki, metki, loga w torbie, świat zepsuty, krzyż na drogę.
Ja w dresie Adasia widziałem Adasia, z którego się śmiały chłopaki.
Bo tanie ubrania i tata był starszy, mamy nie było do bani. Brata bohatera miał, który dla brata na dwa etaty zakurwiał, żeby te szmaty nie śmiały się, że nie ma szmaty, co dają poparcie podwórka. Kiedyś szacunek to się zdobywało, jak miałeś charakter i dbałeś o słowo. A teraz jak przyjebiesz ficik, bo konto tatusia jest gicik, żyjesz kolorowo i co? Mogę wymieniać i wyjebać pensję na Tisy Armani czy Ralpha Laurena, a ludzie skojarzą to z fejkiem, bo tego tu pełno i powiedz mi, co to pozmienia. Jedyne logo, które noszę z dumą, to Shadow, bo tworzy go piękny kolektyw. Nie jestem modelem i nie chcę wywierać wrażenia dla poszerzenia perspektyw. Jeden chłopaczek obnosił się bardzo, z boku widziałem Asiora, chciał przenosić górę. Spotkał górala, ledwo uciekł spod topora. Ja w ogień tu skoczę dla mamy, a ty dla mamony. To taka różnica, ty chuju ułomny. Jestem najlepszym raperem w tym mieście, w końcu przestałem być skromny. I szczerze to nawet jeśli tak by było, to dla mnie to nie ma znaczenia, skoro życie to piach bez nego. Tak, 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 to ostateczna cena.
Niech się pan nie uśmiecha, tylko, bo to jest, nic mi to nie daje, że pan się uśmiecha, tylko żeby pan śpiewał optymistycznie i wesoło. Bo jeżeli pan śpiewa to nie optymistycznie, bo my ciągle to robimy i robimy i nic z tego nie wychodzi. Bo jeżeli pan tego nie będzie śpiewał wesoło, optymistycznie, to znaczy pan śpiewa to pesymistycznie, zgniło, ponuro, no. A ja tego nie chcę, to, to nie o to mi chodzi. Chodzi o to, żeby to było wesołe, optymistyczne, żeby to był optymizm z pokryciem. Bo to jest, pan, to jest bez, bez pokrycia. Pesymizm, pesymizm, przewrotny pesymizm, bo pan się uśmiecha i jednocześnie śpiewa pan ponuro.
Ona się wkurwia, ale jest słodka. Ona na ustach ma brzydkie słowa. Ona mi mówi, że muszę ją kochać. Ona nie lubi, jak nie śpię po nocach. Ona jest smutna, widzę po oczach. Ona chce ze mną, la vida loca. Ona dziś ze mną, buja w obłokach.
Ona jest piękna i lubię jej uśmiech. Ona jest piękna i lubię jej uśmiech. Ona jedyna mnie tutaj rozumie. Ona jedyna nie patrzy na budżet. Ona jedyna nie patrzy na szelest. Ona jedyna jest dla mnie jak sukces. Ona jedyna znaczy tak wiele. Ona nie myśli, co będzie później. Ona rozumie, że mamy siebie. Ona i nikt więcej. Ona chce jej więcej. Ona jest jak powietrze. Ona i nikt więcej. Ona chce jej więcej. Ona jest jak powietrze.
Ona tu płonie jak ogień, myśli moje topi. Ona mnie trzyma za rękę, czuję, że czegoś się boi. Ona zła, więc siedzę cicho, kocham, popatrz, widzę miłość. Ona zawsze przy mnie blisko, wady, brudy, o mnie wszystko. Ona mnie chce, ona mnie czuje, ona jest kumplem, choć czasem fochuje. Ona to ona, ma ciało jak obraz, mogę całować znów całe od nowa. Ona nie chce dzisiaj dużo, ale chwilę sam na sam. Potrzebuje się tu wtulić i nie pyta, co jej dam. Ona, ona to zaczęła i wyrwała z brudnych łap. Ona wierzy, wierzy ja i nie chce, by prysnął czar.
Ona i nikt więcej. Ona chce jej więcej. Ona jest jak powietrze. Ona i nikt więcej. Ona chce jej więcej. Ona jest jak powietrze.
O kurwa. Oj, się najebałem.
Ale impreza była dobra.
No, dobrze, że urodziny macie tylko raz w życiu.
No to jeszcze raz. Sto lat.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.